Po rozgrzewce na pierwszym etapie kolarzy czeka wymagający i intensywny odcinek, który rozpoczyna się przy hotelu Gołębiewski w Karpaczu. Przełęcz Kowarska, Przełęcz Średnica, Kamienna Góra to tylko kilka miejsc, przez które przejeżdża dziś peleton. Etap drugi to malowniczy odcinek wyścigu, poprowadzony po przepięknych okolicach. D P D w roli oficjalnego kuriera wspiera Tour de Pologne już od pięciu lat. Chcecie wiedzieć, jak wyglądają przygotowania? Łukasz?
Długie tygodnie wsparcia logistycznego D P D Polska w tym przedsięwzięciu. Blisko trzydzieści naszych busów, busów D P D Polska pracuje tutaj od dawna, żeby mógł wyścig się wydarzyć. Uwielbiamy Lang Team, wspieramy sport, wspieramy Tour de Pologne.
Dzisiejszy etap rozpoczął się w Karpaczu i w Karpaczu się zakończył. Do zobaczenia na trasie!